No to mamy mateczkę i będziemy ją podkładać do sztucznego matecznika z węzy. O, kilka otworków zrobionych. Matecznik. Tu mamy pacjentkę SK. Ona jest delikatnie markerem pacjenta, ale przykleję jej opalitek. Ja kleję na takie coś. Już kolegom na YouTubie mówiłem o tym kleju. Klej kosztuje 4 zł w każdym sklepie papierniczym do dostania. I jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby mi się odkleił opalitek. I przede wszystkim nie odrzucają matek. Klej biały po wyschnięciu robi się przezroczysty. Dobra, matkę weźmiemy trochę, przyciśniemy. Ok. Jak to bywa, zapomniałem opalitka. Oj, zapomniałem opalitkę wyjąć. No, koleżanka będzie miała 11 numer. Tak? 11. No, będzie 21. Wyjął się 21. Będzie miała numerek 21. Miał być 11. No, chwilę odczekamy, niech Cicho psy. Szczekacze. Hałaśniki moje domowe. Zaraz ją włożymy w ten matecznik. Niech trochę podeschnie. W mateczniku jest... Ja kładę kropelkę miodu do środka. No bo niechby to trwało trochę dłużej niż 24 godziny. No to ta matka będzie miała co jeść. Przypuszczam, że przez te otworki, no, przez te otwory będą ją karmić już języczkami. O. Dobrze. Teraz, żeby nie na mnie uciekła. Będzie ciężko ją tam. Nie, ja zrobię pauzę, bo nie chcę ryzykować, że mi ucieknie. Ok, mateczka już jest w środku. Nie chciałem ryzykować, bo żebym ją musiał gonić. Jest w środku, zaraz zakładam, zdejmuję wszystko i pokażę Wam. Pauza. Ok, jestem. Zdejmujemy wszystko od razu. Która to była ramka? Chyba ta. Gdzieś to było bliżej przygotowane. O, tutaj była przygotowane, jest przygotowane miejsce.
Już jest oczyszczona. I proszę bardzo, macie tu matecznik. Prawie jak oryginał. A jak to mówią w pewnej reklamie, prawie robi dużą różnicę. Dobra, zobaczymy za 2 dni, co będzie.
Bo ona chyba też była
No i pacnę sobie ją. Zaznaczę sobie ją markerem, żebym nie musiał później szukać. No i tyle. Zobaczymy za 2 dni, jak będzie. No ale będzie na pewno ok. Pozdrawiam, Pasieka w centrum miasta.